Serdecznie. Jak widać, dzisiaj przesiedliśmy się do helikoptera. Dotarliśmy też tutaj i nie przez przypadek nieopodal elektrowni Adamów, bo jednym z tematów dzisiejszej konferencji będą problemy energetyki w Polsce. Oddaję głos naszemu kandydatowi na prezydenta, panu Januszowi Korwin-Mikkemu.
Dwie sprawy. Jedna, o której mówiłem w Kaliszu, to jest kwestia ogólna, mianowicie dochodzą wiadomości potwierdzające najgorsze przypuszczenia. Rosja, Chiny się zbroją na potęgę. Wszyscy widzą, że nadciąga wojna światowa. Wszyscy widzą, że Amerykanie robią co mogą, żeby do tego doprowadzić.
Trzymaj to trochę, jakby latało.
W tej chwili, znaczy nie Amerykanie, część Amerykanów powiedzmy, niektóre kręgi w USA robią co mogą, żeby do tego doprowadzić. I jeżeli by ci ludzie wygrali wybory w przyszłym roku, no to Ukraina będzie świetnym pretekstem do wojny atomowej i dlatego uważam, że Polska powinna jasno określić, że swój interes ma w sprawie Ukrainy, ogłasza neutralność w sprawie Ukrainy. W tym momencie ani Białoruś, ani Węgry, ani Słowacja, ani Rumunia nie dopuszczą Amerykanów do Ukrainy. Polska jest jedyna, która, jak się ładnie to określił pan Radosław Sikorski, robi łaskę Amerykanom i nasi przywódcy są na usługę Waszyngtonu. No i niestety to się może skończyć już nie tak, że jesteśmy pieskami, tylko może skończyć wojną światową. I dlatego oświadczam, że kto tam będzie głosował na pana prezydenta Morawieckiego, to jest to głos za trzecią wojnę światową. To jest tyle ogólnej informacji. Teraz co do Adamowa, chodzi o całą energetykę. Ja jestem posłem Unii Europejskiej, jestem w Komisji do Spraw Energetyki. Muszę zapewnić, że tam siedzą ludzie, tacy czerwoni, co to uważają, że żeby zniszczyć kapitalizm, trzeba podatki, podatki, jeszcze raz podatki, to robią. A najłatwiej obłożyć podatkami energetykę, bo to wszystko się niszczy w tym momencie. Natomiast oprócz tego są zieloni, którzy niszczą wszystko, czego nie dostarcza Gazprom. Jak czegoś nie dostarcza Gazprom, to zieloni to oprotestowują. No i między innymi węgiel, węgiel brunatny i tym podobne rzeczy. I to, że tam są takie zarzuty, że rząd polski zaniedbał i tak dalej, jakby zadbał, to za rok by i tak tę elektrownię zniszczono. Mamy tylko jeden wybór: albo zmienić Unię Europejską, co się nie uda, albo olać Unię Europejską i robić co się chce samemu, najwyżej nas z tej Unii wyrzucą, nie będzie czego żałować. Inaczej się nie pozbieramy. Polski węgiel, wszystko jedno, brunatny, kamienny, wszystkie polskie źródła energii będą niszczone po kolei przez ludzi, którzy celowo to robią. Niemieckie już zniszczyli. Niemieckie górnictwo wykończyli i teraz biorą się za węgiel. Niestety na czele tego stoi, tej komisji, która to robi, stoi pan profesor Jerzy Buzek. To tyle, co mam do powiedzenia na ten temat.
Czy mają Państwo jakieś pytania?
Znaczy ja chciałam zapytać o sondaże i o to, że tutaj państwo przyspieszają. Co to oznacza?
To niech pani sobie odpowiada na to pytanie. Przypominam, że pan Tymiński na miesiąc przed wyborami miał 2%.
A najlepsze sondaże, których nie da się kupić, to są tłumy, prawdziwe tłumy na spotkaniach z panem prezesem. To jest pięciokrotnie więcej wyborców na spotkaniach niż na spotkaniach z panem Dudą czy z panem Komorowskim. To są często spotkania w Woodstocku po 2000 ludzi, spotkania po 1500 ludzi jak we Wrocławiu, a niedługo...
Proszę przyjechać do Kalisza, zobaczyć co
Tak, a niedługo i 5 i 10 tysięcy ludzi na przykład na wiecu w Krakowie. Jesteśmy przekonani, że będzie taka frekwencja. Zapraszamy i teraz też zapraszamy na spotkanie tutaj za parę minut w Miejskim Domu Kultury.
No to o czwartej to takich tłumów nie będzie, o czwartej godzinie, ale w Kaliszu będzie na pewno tłum.
Tak.
Czyli na jakie wyniki pan liczy?
Na wejście do drugiej tury na pewno, a jeżeli wejdę z panem Dudą, bo pan Komorowski robi co może, żeby przegrać te wybory, tam ostatnio potem mordy na Ukraińcach, które podobno robiliśmy, no to wtedy wygram. Natomiast jak wejdę z Komorowskim, to pewno przegram, ale chcę wejść do drugiej tury. To nam nie jest trudne. Panu Tymińskiemu się udało, mimo że był człowiekiem znikąd. Ja nie jestem człowiekiem znikąd. Ludzie wszyscy wiedzą, co ja robię. Ten tłum na spotkaniach to są ludzie, którzy no, w telewizji mnie nie pokazują. Na przykład TVP mnie przez 8 lat pokazała dwa razy w okresie pozawyborczym. Dwa razy przez 8 lat, mimo że ma obowiązek pokazywania w telewizji publicznej. Więc jak teraz wyborczy musimy pokazywać, to pójdziemy ostro w górę.
Dziękujemy. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Raczej trudno pana pokazać, bo próbujemy, ale nie udaje nam się. Dzisiaj wyjątkowo państwo nie wierzycie nam, nie współpracujecie.
Nie no.
Jak nie rozumiem, o co się
Nie, bo
Nie no, państwo się spóźnili, dlatego teraz czekaliśmy 15 minut.
Nie, dobra, niech kolega wytłumaczy w międzyczasie.
A ja mam takie pytanie. Jak pan skomentuje pomysł premiera Węgier, pana Viktora Orbana o likwidacji podatku dochodowego?
No, ja się tego domagam od 50 lat, traktowano mnie jak wariata, mimo że 10 laureatów Nobla <laughs> z tego samego zdania i nikt nie miał tego poważnie. Dopiero jak pan Orban to powiedział, a to ludzie mówią, no może rzeczywiście. Oczywiście trzeba zlikwidować podatek dochodowy. Podatek dochodowy jest karą za dobrą pracę.
Co chodzi?
Im lepiej pracuje, tym wyższą grzywnę płacę państwu. Trzeba zlikwidować oczywiście, razem z zasiłkiem dla bezrobotnych oczywiście.
15 tysięcy żołnierzy chce, znaczy będzie rezygnować, bo im się kontrakt kończy z polskiego wojska i jakiś komentarz w tej sprawie.
To jest wariactwo. Z jednej strony się mówi, że grozi wojna, prawda, i trzeba wydawać na wojsko, a z drugiej strony się zwalnia 15 tysięcy przeszkolonych ludzi.
Nie mogę potem. Nie mogę.
No, niestety inni ludzie rządzą rezerwami, inni ludzie rządzą ministrem Obrony Narodowej. No taka jest sytuacja w Polsce, bałagan. Jak to mówi towarzysz Piłsudski, burdel i ser.
Dziękujemy bardzo, uciekamy na spotkanie teraz.
Jeszcze ja chciałem jedno.
A to na spotkaniu można zadać
Nie,
A spotkamy, tak.
pytanie.
ja tam nie mam czasu jechać. Pośle, ja mam takie jedno pytanie. Jeździłem do Szwajcarii do pracy. Przez Niemcy, tam budują tyle elektrowni na węgiel brunatny. Budują, budują. To, co zaczęli, to skończą. A tutaj u nas rozwalają.
O tym mówiłem przecież.
No mówię.